Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie siostry i bracia. Określany był przez Niemców jako główny bandyta Powstania Warszawskiego. Zginął, bo był katolickim księdzem, który w czasie, kiedy ludzie zamieniali się w bestie, robił po prostu to, co do niego należało. Modlił się i niósł pociechę. Józef Stanek urodził się czwartego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Łapszach Niżnych na Spiszu w archidiecezji krakowskiej. Był ósmym najmłodszym dzieckiem Józefa i Agnieszki z domu Nowak. Gdy przyszły błogosławiony przyszedł na świat, jeszcze trwała na dobre pierwsza wojna światowa i tym terenem władało mocarstwo austro-węgierskie. Nikomu nie śniło się, że wkrótce nastanie tu Polska. Mimo że ludność miejscowa mówiła od pokoleń polskim językiem i czuła się historycznie i uczuciowo związana z Polską. Rodzina Stanków żyła z uprawy roli, raczej skromnie i oszczędnie, bo na górzystym terenie rolnictwo nie należało do prac łatwych ani dochodowych. Jednak w domu dbano o wykształcenie i formację, zarówno patriotyczną, jak i religijną. Ojciec Józia słynął z uporu i konsekwencji. Gdy coś zaplanował, musiał wykonać. Kiedy postanowił odbyć pielgrzymkę do Ziemi Świętej i do Rzymu, tak długo zbierał pieniądze, aż cel osiągnął. Wyprawę marzeń odbył jeszcze przed wybuchem wojny. Po powrocie od razu został wcielony do armii austro-węgierskiej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku rodzinę nawiedziła tragedia. Epidemia tyfusu w ciągu dziewięciu miesięcy pochłonęła życie obojga rodziców i dwóch dziadków. Rodzina Stanków przeżyła prawdziwy szok. Najbardziej ucierpiał siedmioletni Józio. Opiekę nad chłopcem przejęło starsze rodzeństwo. Mamę próbowała zastąpić siostra Stefania, a ojca brat Wendelin, który później po powrocie z niewoli rosyjskiej został lekarzem i wspierał finansowo całą rodzinę. Już w szkole podstawowej Józka wyróżniała powaga i dążenie do wiedzy oraz wrażliwość, spostrzegawczość ludzi i otoczenia. Był bardzo gorliwym ministrantem w kościele parafialnym, a nawet zdarzało się, że pomagał księdzu w prowadzeniu lekcji religii dla najmłodszych.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku starsze rodzeństwo, obserwując postępy w nauce brata, postanowiło posłać go do szkoły Collegium Marianum księży Pallotynów w Wadowicach na Kopcu. Pośród grona nauczycielskiego tej szkoły był między innymi profesor Mieczysław Kotlarczyk, literaturoznawca, twórca teatru rapsodycznego, aktor i reżyser, który kilka lat później w innej wadowickiej szkole uczył Karola Wojtyłę, przyszłego papieża Jana Pawła drugiego. W szkole u Pallotynów młody Stanek dał się poznać jako pilny i koleżeński uczeń, gotowy pomagać kolegom. Był też członkiem uczelnianej orkiestry dętej, która zdobyła sobie sławę w całej okolicy Wadowic. Grał w niej na olbrzymiej tubie. W Wadowicach Józef odkrył swoje powołanie i zaraz po maturze w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku wstąpił do nowicjatu Stowarzyszenia Apostolstwa Katolickiego Księży Pallotynów w Sucharach nad Notecią koło Nakła. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, po odbyciu nowicjatu, złożył pierwszą profesję, oddając się na wyłączną służbę Bogu, Kościołowi i pod opiekę Matki Bożej. Jego zawołaniem stały się słowa świętego Pawła: Miłość Chrystusa przynagla nas. Następnie rozpoczął naukę w Wyższym Seminarium Duchownym w Ołtarzewie. Wytrwale dążył do celu, tak jak jego ojciec, ale miał świadomość, że w powołaniu nie wszystko zależy od niego. Potrzeba łaski, a tę trzeba wyprosić. Pisał wtedy do siostry: Stoję obecnie u podnóża wysokiej i bardzo stromej góry. Celem mojego życia jest wspiąć się na szczyt owej góry, a to będzie wymagało ogromnej pracy i wysiłku. Przy pomocy boskiej i waszych modlitw, o które proszę, może mi się uda ten szczyt zdobyć. Gdy wybuchła druga wojna światowa, klerycy z Ołtarzewa zostali ewakuowani przed nadjeżdżającymi Rzeczypospolitą wojskami niemieckimi na wschód. Tam wpadli w ręce Rosjan. Sytuacja była dramatyczna. Młodych mężczyzn czekała albo śmierć, albo wywózka. Józkowi udało się na szczęście uciec z naprędce zorganizowanego obozu przejściowego. Powrócił do rodzinnego Spisza, włączonego w międzyczasie do współpracującego z Niemcami państwa słowackiego. W domu rodzinnym Józef zastał punkt przerzutowy z Polski na Węgry. Gdy sytuacja nieco się uspokoiła, zdeterminowany w swoim dążeniu kleryk przez zieloną granicę powrócił wraz z kolegami ocalałymi z wojennego pogromu do Ołtarzewa, aby kontynuować przerwane studia seminaryjne.
Studia te ukończył w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a siódmego kwietnia tegoż roku w katedrze metropolitarnej świętego Jana Chrzciciela w Warszawie otrzymał święcenia kapłańskie z rąk administratora apostolskiego archidiecezji warszawskiej arcybiskupa Stanisława Galla. Młody, twardy Spiszak, pomimo wojennych trudności, dopiął swego postanowienia służenia Bogu i ojczyźnie. Mimo wojennej zawieruchy i wielu niebezpieczeństw, ksiądz Stanek chciał mszę świętą prymicyjną odprawić wśród swoich bliskich. Sprawa nie była łatwa, bo Spisz nie należał już do Polski. Jednak upór młodego księdza był godny uporu jego ojca. Skończyło się tak, że słowackie władze zgodę wydały. Miejscowy proboszcz, Słowak, postawił tylko warunek, aby uroczystość nie była manifestacją. Żadnych przemarszów, żadnych chorągwi ani orkiestry. Procesja, jeśli już ma iść, ma iść w ciszy. I tak poszła. A w niej szczęśliwy ksiądz Józef Stanek, dwudziestopięcioletni prymicjant. Mszę świętą odprawił czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w parafialnym kościele świętego Kwiryna w Łapszach Niżnych, w tym samym, do którego rodzice przynieśli go do chrztu. Jesienią rozpoczął studia specjalistyczne na Tajnym Wydziale Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego. W tym samym roku, zaangażowany w działalność konspiracyjną, złożył przysięgę Związku Walki Zbrojnej, przemianowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na Armię Krajową. Jednocześnie pełnił funkcję kapelana Zakładu Sióstr Rodziny Maryi na Koszykach przy ulicy Hożej w Warszawie. Tam też pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zastał go wybuch Powstania Warszawskiego. Do drugiej połowy sierpnia ofiarnie spełniał posługę na Koszykach, pełniąc rolę kapelana także w prowizorycznych szpitalach powstańczych. Wtedy to przełożeni skierowali go do pracy w zgrupowaniu Armii Krajowej Kryska, walczącym w okolicy ulicy Czerniakowskiej na Powiślu. Ksiądz Józef przybrał pseudonim Rudy. Rozpoczął szeroką i wszechstronną pracę duszpasterza i kapelana. Odprawiał w trudnych warunkach msze święte dla powstańców i ludności cywilnej. Spowiadał, głosił kazania. Chodził tam, gdzie opatrywano rannych. Zjawiał się po serii strzałów, by rozgrzeszać umierających, udzielając im ostatniego namaszczenia. Nie ograniczał się jednak tylko do posługi duszpasterskiej. Dostarczał wodę, pomagał rannym, wspierał na duchu upadających. Był silny, dobrze zbudowany, więc często widziano go z rannymi, których niósł na plecach z najdalej wysuniętych pozycji obronnych. Widziano go, jak pomaga spod gruzów wydobywać zasypanych, przenosząc rannych z pola walki w bezpieczne miejsca.
Jeden z naocznych świadków wspominał, że cechowała go odwaga połączona z roztropnością. Był zawsze tam, gdzie być powinien dobry Samarytanin. Niósł pomoc duchową i fizyczną w sutannie ze stułą oraz biało-czerwoną opaską na ramieniu. Udzielał pomocy rannym i umierającym, docierając do najbardziej wysuniętych pozycji powstańczych. Wielu rannych uratował od niechybnej śmierci, zwłaszcza w ostatnich dniach powstania na Przyczółku Czerniakowskim, jednym z regionów Warszawy, znajdującym się jeszcze w ręku powstańców. Podnosił też na duchu załamanych mieszkańców Warszawy i mimo niebezpieczeństw głosił Słowo Boże. Znali go Polacy, ale zaczęli go mieć też na oku Niemcy. Wyrok na rosłego Polaka w sutannie został wydany. I może gdyby skorzystał z możliwości przeprawienia się na drugą stronę Wisły pontonem, ocaliłby życie, znikając Niemcom z oczu. Ale nie skorzystał, oddał swoje miejsce rannemu żołnierzowi Wojciechowi Zabłockiemu, pseudonim Derkacz, który do końca życia dawał świadectwo heroicznej postawy księdza Stanka. Chciał dzielić los żołnierzy i ludności cywilnej, która została na lewym walczącym brzegu. Teren opanowany przez powstańców nieustannie zmniejszał się. Wkrótce część żołnierzy ewakuowała się kanałami na Mokotów. Inni dostali się na prawy brzeg Wisły. dwudziestego trzeciego września, w pięćdziesiątym czwartym dniu powstania, Niemcy wysłali na tereny bronione przez Kryskę przedstawicieli ludności cywilnej, wzywając do poddania się i całkowitej kapitulacji. Powstańcy podjęli rozmowy, przerwali działania i doszło do ewakuacji rannych i ludności cywilnej. W negocjacjach wziął też udział ksiądz Józef Stanek. Jednak warunki postawione przez Niemców nie były możliwe do zaakceptowania i powstańcy ich nie przyjęli. W dodatku Niemcy zatrzymali księdza Józefa jako zakładnika. Od razu też wznowili ataki, zajmowali kolejne domy, schwytanych rozstrzeliwali na miejscu. Księdza zakładnika nie zamierzali rozstrzeliwać. Postanowili urządzić spektakl. Najpierw pobili go niemal do nieprzytomności. Potem zawlekli pod prowizoryczną szubienicę. Stanął w sutannie pod zniszczoną od bomby ścianą i nie dał się sprowokować żadnemu z plugawych słów, które usłyszał pod swoim adresem. W ostatnich chwilach pokazał wielkie męstwo i heroiczną odwagę. Spod szubienicy błogosławił przechodzących żołnierzy i ludność cywilną. Wszyscy oni patrzyli na ofiarę hitlerowskiej nienawiści do Boga, Kościoła i kapłanów. Hitlerowcy właśnie tędy pędzili ich do niewoli i obozów zagłady, aby im pokazać, jak mówili, głównego bandytę powstania.
Ksiądz Stanek ściągnął na siebie nienawiść Niemców między innymi za to, że polecił powstańcom zniszczyć broń. Chciał ich w ten sposób uratować, gdyż hitlerowcy niemal każdego uzbrojonego Polaka natychmiast rozstrzeliwali. Nie chciał także, aby broń dostała się w ręce wroga. Na zapleczu magazynów Społem przy ulicy Solec pięćdziesiąt jeden w Warszawie hitlerowcy powiesili go na jego własnej stule. Tej samej, którą owijał dłonie nowożeńców. Tej samej, którą po spowiedzi całowali z namaszczeniem żołnierze. Miał zaledwie dwadzieścia osiem lat, w tym trzy lata kapłaństwa. Ksiądz Józef Stanek oddał swoje życie za wiarę, miłując do końca Boga i bliźnich. Wszelkie cierpienia i obelgi, jakie mu zadawali oprawcy, przyjmował w postawie pełnej godności i oddania tego wszystkiego w ręce Chrystusa, którego umiłował do końca. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ksiądz Józef Stanek został ogłoszony przez papieża Jana Pawła drugiego błogosławionym w gronie stu ośmiu męczenników drugiej wojny światowej. W dwutysięcznym roku relikwie błogosławionego księdza Stanka zostały przeniesione do kościoła Chrystusa Króla w parafii pod wezwaniem świętego Wincentego Pallottiego w Warszawie. Cztery lata później księdza Józefa ustanowiono patronem kaplicy w nowo otwartym Muzeum Powstania Warszawskiego. Jego liturgiczne wspomnienie przypada dwudziestego trzeciego września. Módlmy się. Panie Jezu, Ty pragniesz, abyśmy podążając do niebieskiej Ojczyzny, kochali swoją Ojczyznę ziemską, służąc jej i dla niej pracując. Pozwól, aby nam na tej drodze w szczególny sposób przyświecał przykład błogosławionego księdza Józefa Stanka, który bez reszty ukochał Ciebie i oddał się swoim bliźnim. W czasie szczególnie trudnym dla naszego narodu z całym poświęceniem niósł powstańcom i ludności cywilnej posługę duchową i ratował ich życie. Spraw, aby błogosławiony Józef był dla nas wzorem na co dzień, jak służyć Bogu i Ojczyźnie. Amen.